Witam, nagram Wam dzisiaj filmik, co się dzieje z samochodem. Jestem trochę zachrypnięty, więc telefonem na szybko nagrywam. Zapomniałem, kurczę, kamery wziąć i pojechałem składać auto i zrobimy telefonem. A więc tak, drzwi. Jeszcze środek nie jest zrobiony, tapicerka tej boczki. O. Drzwi są drugie. Drzwi kupiłem drugie, tak jak te, tak i te. Tylko przemalowane zostały, bo tu były zżarte przy listwach. Listwy założyłem też na nowo. O. O. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo to telefonem. Kurczę, ciężko było je dopasować, niby oryginalne drzwi. O. Też muszę jeszcze poskładać boczki. Wyregulować je na zawiasach. Masakra. Błotniki też nowe. Też te pasowania nie są takie idealne, bo nie wiem. Zrobiłem najlepiej jak mogłem. No widać może, czy nie widać? Widać. Sorry może za jakość, bo telefonem tak nie bardzo, ale dobra. A lampy też siedzą, wypolerowane. Nawet tu się w miarę schodzi. Nie ma jakiejś dużej szczeliny. O. Długo czekałem też na te gumy, na te uszczelki. Co prawda nie są to, są to zamienniki, ale są. Druga. Tu jeszcze błotnik musi wlecieć nowy, ale najpierw chcę tamtą stronę sobie złożyć lewą i wtedy i wtedy po prostu yy, założę ten błotnik. Tak, tu leżą klamoty, jeszcze stary błotnik. A drzwi, o, drzwi to są od kierowcy, zobaczcie. Takie purchelki. Mimo że nie wydawały się jakoś złe, ale tu coś, tu, tu. Powiedziałem, pojechałem do lakiernika, powiedział, kurde, kupić lepiej drugie drzwi, tylko zmienić kolor to nie problem. A weź teraz to dłub to gdzieś. Tylne zostały gdzieś u niego, ale tylne to miały jeszcze większą taką dziurę na środku. Te lewe, nie? Także kupiłem, kupiłem do mojej bestii drugie drzwi. Ładnie przemalowałem tylko i, i też to tak właśnie wyszło. Hamulce to już wcześniej, hamulce są zregenerowane, wszystko jest ok. Składamy dalej Lego Technic dla dorosłych. Oponki to już letnie założę. Także na koniec Wam zrobię podsumowanie takie, co ile kosztowało mniej więcej części. Powiem Wam, że już wydałem około czterech tysięcy złotych na graty. No i nie wiem, jeszcze czy coś jeszcze, czy coś jeszcze dokupię? Chyba nie. A jeszcze zderzak jest tutaj.
Odświeżony zderzak też kupiłem drugi, więc dałem go razem, żeby odświeżył, mi pomalował kolega, jak malował mi drzwi. No, także na końcu, jak już będzie wszystko złożone, zrobię takie podsumowanie i, i co i jak. Nie? Także dzięki, na razie, trzymajcie się.